Niepokojące jest przede wszystkim to, z jaką łatwością niektórym przychodzi formułowanie różnorakich tez, nieprawdziwych postulatów, po to tylko, aby przypodobać się wyborcom. Niestety w czasie kryzysu jest taki klimat, że wszystko to, co jest populistyczne, co jest łatwe i przyjemne, znajduje duży poklask i uznanie. Ja przestrzegałbym przede wszystkim ludzi, którzy mają wiedzę ekonomiczną, mają także wiedzę prawną lub mogą uzyskać tutaj stosowne doradztwo ze strony ludzi, którzy się na tym znają, przed formułowaniem takich niebezpiecznych pomysłów. Jako że to grozi destabilizacją systemu finansowego państwa, to wprost rodzi zagrożenie dla samych klientów banków, dla deponentów, którzy przekazali bankom w zaufaniu swoje oszczędności całego życia. To także niesie daleko idące skutki dla samych kredytobiorców, dla wszystkich nas, którzy będziemy ubiegali się o kredyt, jako że będziemy musieli za ten kredyt zapłacić dużo więcej, co, a ponadto dać bankowi przekazać dodatkowe zabezpieczenia prawne, co częstokroć jest niemożliwe. To może także spowodować kolejną falę wykluczenia potencjalnych klientów poza sektor bankowy.